Został zapisany pomyślnie. O, nasze auto.
Let's see what kind of shit I can get into.
To co teraz? Może jakieś przestępstwo zrobimy? Sorry.
Reed, come in. We got an illegal street racing circuit in the city. We know they have scouts cruising the streets in your area, challenging cars to race. I want you undercover on this. Once you get in, stay on it until you get to the champ. We believe he's the one running the show. Now you watch yourself. Good luck.
No i się odblokowały nam wyścigi. Teraz trzeba szukać jakieś szybkie auto. Ale najpierw to może taksówkę znajdziemy. O, jest tu. To pojedziemy. Tam.
This is Central Dispatch, log 1050.
Suspect spotted.
Reports received of active arson.
Freeze!
Gdzie to jest? Nie tu. Tu.
Police!
No dobra, potrzebne nam tylko jakieś szybkie auto. Czemu te auta zawsze są? Może to jest szybkie.
Available units, code.
Hold it, y'all. Need your whip. Oh, man, that... Chased on us.
Nie, ale możemy sprawdzić. Jak pójdzie nam.
Welcome, my friend. So glad you decided to come. I told you about the buy-in, no? Hey, amigo. Glad to see you like living dangerously. The first one to Grand Central Station is El Campeon. Okay.
Dobra, ścigamy się. Okej, mam już prowadzenie. O, chyba sobie dam radę. Dobra, auto ma przyspieszenie. Finish. No to taki drag był.
Your car burns the road like Chantico.
Pierwsze miejsce.
I want to see you at the next race.
Wygraliśmy.
It's going down.
Mamy kolejny wyścig odblokowany.
Hello?
<laughs> You have proven your worth, amigo. I'm Ava, a scout for Citywide Racing Circuit. Not official, of course. That is part of the excitement, ¿verdad? There's big money to be made if you join. It's 3 circuits, 9 races, plus the final race with our undefeated champ. The first circuit is on now. I sure hope to see you there.
That car hit me!
Police!
The hell?
Murcielago.
What the hell's the matter?
Patrzcie, jakie auto znalazłem. Ha!
O kurczę, jakie szybkie! Ha! No tym to możemy się ścigać, ale... Gdzie to jest? Tu? A, to są dwa wyścigi. Dobra, to jedziemy. Nie? Kurczę, jak to ciśnie. Takim autem to ja rozumiem, możemy się ścigać. To jedziemy tam.
1099 T5 vehicle accident escalating to 1034. Drivers involved are engaged in violent dispute. Over.
Szybkie, szybkie. Szybkie te auto, szybkie. Okej. Gdzie to, gdzie to, gdzie to? Zaraz chyba będziemy na miejscu. Jedziemy. Trochę się dziwnie jeździ bez otworów, tak. Szkoda, że muszę wyłączyć. A my zaraz będziemy na miejscu.
Units come in. Code 1010, Grand Theft Auto in progress. Vehicle has locator device installed. Over.
A ja jeszcze nie zniszczyłem auta? Wow. Jesteśmy już tu. Co tu? No i zniszczyłem.
Good to see you again. Okay, baby.
Okej.
Fasten your seatbelt.
Yo, next time.
Kolejny wyścig. Jakich będę miał teraz rywali?
Welcome to our East Harlem race. We start at Marcus Garvey Memorial Park, right along Park Avenue.
Go! I w słup.
Hey, watch what you drive.
Znowu.
Oh my God.
Teraz w prawo. Zakręcony ten wyścig widzę. Teraz tu. Skręt w lewo. Sorry.
Move, motherfuckers, police!
Trzy okrążenia jeszcze.
Znowu w lewo. No, zaraz ich prześcigniemy. Takie z nich cieniasy.
Hey, police coming through!
No, już ich widzę. Znowu. Jeszcze niech auto rozwalę. Ale z nich lamy. No jak jeżdżą? Serio? Serio? Wrócili się? Z kim to ja mam się ścigać? Jakimiś antybotami. A. Tamten gdzieś wjechał w parking. Ostatnie okrążenie. Sorry. Zastanawiam się, dlaczego jak się ścigam, to są super auta. Jeżdżą na ulicę. Dlaczego? Pewnie to tak zaprogramowany jest. No nie! Auto mi się dymi. No czemu mi pod koła się wpychają? Ha, kolejny. I meta. Pierwsze miejsce.
Good job, amigo. Let's hope your luck will last.
2 minuty. A. Jeździć nie umiem. O, auto mi się naprawiło.
What the hell? Punk mother. Oh, yeah, time to make it happen.
To co tu jeszcze? Może jeszcze jedno przestępstwo i to na tyle w tym odcinku. Kurczę, tym. Prawie 30-minutowy odcinek wrzucałem. Jakieś 4 godziny z tym internetem. Koszmar. Ciekawe, ile ten wyjdzie. No i kolejny! Prosto, pod koła.
Attention units in area, code 1034.
Atak na autobus.
A bus was taken over by unspecified assailants.
Dobra.
I'ma chase down the smoke. Hey! Ah! Oh, what? Yeah, you gonna catch my licking stick now. Oh, oh. Ooh, that's it.
Takie kozaki.
What?
Zwiewają.
Oh, you bastard.
A już się zmęczyłeś?
What the hell? What the hell?
Got that thirst for blood, boy.
To może byś tak pomógł?
Curb that mother. Give it to him. Got that thirst for blood, boy.
Kurczę. Jeszcze namierzanie.
Want to catch a beating? Got that thirst for blood, boy.
Ten siedzi w aucie, nie ucieka. Bum. Jak wleciał. Lecisz. No tak, gapisz się i co, nic nie pomożesz nawet. Dobra. Ten sobie stoi, siedź w aucie, nie ucieka.
Can reach a peaceful solution to this.
No co ty robisz?
Justice for you.
Oh, yeah, Dixon's gonna love me.
Punk ass, where you going?
<laughs> O Boże, ten go bije, nie no.
Want to catch a beating?
No wreszcie. No atakuj go. Czekaj, pomogę ci. No chodź tu. Idź. Patrz, tak to się robi.
What about my kid?
No i...
Cancel Christmas.
What the hell? Oh, shit. What the hell?
<laughs>
Oh, shit. What the hell?
Yo, this is getting to be easy.
Pokazuj środkowego palca, tylko mi pomóż.
What the hell?
Sukces. Aresztowania 6, zabicia 0, ucieczki 0.
Oh, Lord, please, please.
Okej. To na tyle w tym odcinku.
Detective, good job cleaning up that part of town.
Subskrybujcie, lajkujcie.
Your hard work will pay off.
Co? Parówka się opłaci. No i dobra, to na tyle. Spa!
New York police!